No i przyszedł dzień, że trzeba będzie zmielić kawę od Altigiri. Kawa jest blendem śniadaniowym, jak widać. Odbezpieczyłem torebeczkę. Na niuch jest taka raczej łagodna. No ale zobaczymy, co to z tego będzie. Wsypujemy, wsypujemy. Może na razie połowę. I żeby nie było, mielone jest to wszystko w młynku żarnowym, tak aby wycisnąć z tej kawy wszystko, co najlepsze. No dobra, to co? Będę miał już zaraz pełen słoik i mogę jechać i zaparzać kawę. Niektórych pewnie zastanawia, dlaczego mielę kawę w jednym miejscu, a chcę ją przyrządzać w innym. No otóż młynek jest u mojej mamy, żarnowy właśnie, bo ja takiego nie mam jeszcze. Natomiast ja mam ekspres kolbowy, a ona ekspresu kolbowego nie ma. Dlatego teraz przesypię to do tego i zaraz robimy kawę. Starałem się, żeby kawa była zmielona drobno, ale nie za drobno. No cóż, zobaczymy. A, bo się wychlapało. Dobra, zakręcamy, robimy kawę. Najlepsza kawa, jak wiadomo, w szklaneczce po Nutelli i dwa. No, pianka, tak zwana krema, nawet w takim podstawowym ekspresiku jak mój, wychodzi bardzo ładnie. Zaraz przejdziemy do smakowania. Ale jeszcze zanim co, to drobny dodatek.
Mianowicie wczoraj moja Milena upiekła serniczek. Serniczek był, tak jak mówię, wczoraj upieczony, czyli było go 100%, nie? Dzisiaj, czyli the day after, jest go już tylko tyle. Ale to nie szkodzi. Tyle i mi wystarczy jako dodatek do kawki Altigiri. No dobra. Kawa osiągnęła swoją temperaturę roboczą, czyli spożycia. Blend śniadaniowy. No powiem Wam tak. Jest moc. Smak jest bardzo łagodny. Być może powinien zmielić ją jeszcze dokładniej, bo jednak kolbowy ekspres to jest no taka trochę <clears throat> metoda prób i błędów. Natomiast no bardzo delikatny smak, bardzo. Ale z drugiej strony, jeżeli to jest coś, co nazywamy blendem śniadaniowym, to bardziej chodzi o moc niż doszukiwanie się jakichś tutaj dalszych podtekstów. Na śniadanie bardzo fajna, bo jest mocna. Do serniczka bardzo dobra, bo się nie kłóci z jego osobnym przecież jakże smakiem. Więc ja myślę, ostatecznie polecam, ale będę próbować dalej i na pewno zmielę kolejną paczkę drobniej. Altigiri, kawka, znajdziecie sobie na stronie. Ja zresztą podam do tej strony link.